Siemaneczko, dzisiaj będziemy rozkręcać oto taki subwooferek. Tu już pomału trochę śrubki odkręcam. Nie mam wkrętarki znowu, jak zawsze. Ale to co? I tak się odkręci. Ta oporna. Chyba gwint jest zjechany. Nie, idzie, poszło. Dobra, super. I to jakaś malutka. Nie też taka będzie. No i zobaczymy, jak się uda Mariowi w tym roku zrobić jakiś zlot. Oglądałem też filmiki dziadka Piowola i widziałem, że cały czas się z czymś męczy. To jak Super Mario zrobi jakiś zlot w tym roku, to dziadek Piowol dostanie ode mnie zajebisty prezent. On sam nawet nie wie jaki, a ja wiem. I będzie dziadek Piowol zadowolony. Ale Super Mario musi zrobić zlot w tym roku. Więc Mario, postaraj się. Dobra, pokażę wam, jak się odkręca. Wszystkie śrubki zostały odkręcone. Jeszcze sprawdzę, żeby nie było. Jest. Tam też nie ma. Tu też nie ma. I tu też nie ma. Więc dobra. Otwieramy górę. Ciekawe, co tam w środku jest. O! Jakoś nie chce. O, dobra, poszło. O! A ja coś widzę, a wy nie jeszcze. O, a ja widzę. O, ale dobry sprzęcior. Normalnie elegancko. Takiego fajnego rzecza to jeszcze nie widziałem. Kabelki odetniemy. O, jeden. Tu jeszcze. No i to wiadomo. Głośnik został, subwoofer. Zostawimy go. Później sprawdzimy, czy działa. Dobra, odłożymy na bok. A tu proszę Państwa, takie cudzienko. Żyć nie umierać. Sama słodycz. Zielona, pomarańczowa. A tu jest najlepsze, bo tu jest miedziucha. No i trafo, alu. No i co, odkręcamy dalej. Kabelki odetniemy.
No odkręcamy. Najpierw górę odkręcimy. Widać, dobry sprzęcior musiał być. Szkoda, że tej wkrętarki nie wziąłem, to szybciej by to poszło z tym. No tak to muszę się męczyć znowu tym śrubokrętem. No ale cóż. Tak czasami bywa. No i ostatnia śruba. Ach, ciężko idzie trochę odkręcanie tego. Dobra. Wyciągamy. Co cię tu trzyma? A to cię trzyma. No i taka fajna płytka wyszła, nie? Superancka. Cała zielona, jak Hulk. Elegancko. Odkładamy na bok. No i odkręcamy tą pomarańczową. Teraz. A tu nad nie trzeba, bo odeszło samo. To może i z drugiej strony też odejdzie, tak? O, te to elegancko się odkręcają. I jeszcze dwie zostały. <clears throat> No i jeszcze jedna. To ta górna gorzej była. Gorzej trzymały. Tutaj też odetniemy to z powrotem. No. No i taka nam wyszła płyteczka pomarańczowa. Zaraz zobaczę, czy to nie mosiądz przypadkiem. No i po odkręceniu wszystkich śrubek wyszła oto ta płytka, co wam pokazywałem przed chwilą. Trafia do torby. Jeszcze to sprawdzimy, czy to jest mosiądz. Mosiądz. Mhm. Dobry mosiądzik jest. Więc trafia na, do swojego miejsca. Do małego pojemniczka zielonego. I bawię się dalej. Trzeba odkręcać. Teraz to zielono odkręcimy. <clears throat> To trochę opornie też idzie. Tak jakby się w miejscu kręciło.
A czemu tak się dzieje? Nie wiem. No, to, to może najpierw te trafo odkręcimy. To szybciej pójdzie. No. Chwila, moment i nie ma. Więc tu. I tu jeszcze z tej strony. Śrubki. Te to fajnie wychodzą. Dwa przekręty. Już jest. Wyjęte. A jeszcze tu jest. I tu coś musi być. Muszę poobcinać te kabelki, bo nie mogę się dostać. Dobra. No. Kabelki zostały cięte. <clears throat> Ale jeszcze to muszę obciąć. I tu, z tej strony też. O. No nie mogę się dostać do środka. To wiadomo, do śmieci, bo to się nie chce się z tym bawić i odzyskiwać tego, bo nie ma sensu. A, i tu są jeszcze śrubki w środku. Tego nie widzicie, ale wam zaraz pokażę. No i właśnie te śrubki muszę odkręcić. Te dwie. I tutaj są jeszcze w środku jedna i druga. No i trochę zabawy jeszcze z tym jest, wiadomo. Nic nie jest proste. Ale zestawik fajny jest. A jednak więcej ich jest. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. sześć śrubek. siedem nawet jest. O, to trochę będzie. No i tam na tej płytce zielonej właśnie też są. No i na tej też będzie trzeba pobawić się trochę i podkręcać. Ale to jak już odkręcę to, to lepiej wyjdzie, moim zdaniem. Te są dłuższe już śruby.
Ja to też się zastanawiam, bo jakby rozbieracie te sprzęty wasze elektroniczne lub tam inne. Jak wy możecie w tych rękawiczkach robić? <clears throat> Ja to tam nigdy nie muszę. Jak to się mówi, bez rękawiczek to wtedy nie czuję, co ja robię. No i nie mogę odkręcić tego. Bierze trzecią. Może ta lepiej wyjdzie. O, no, ta wyszła. Sorry, ale jestem trochę przeziębiony. Znowu. Dobra, odkręcę, wam pokażę. Udało się odzyskać oto taką blachę. Pięć płytek pomarańczowych i jedną zieloną. Te kółeczko czarne wygląda jak plastik, ale to jest blacha. Jedną nakrętkę, jedną podkładkę, jedną śrubę. Takie trafo też się udało odzyskać. No i to, co najlepiej nas cieszy, miedziuszka. Dzięki za oglądalność, za subskrypcję i za polubienia i komentarze, więc siemka, hejka.